Szukasz wytrzymałego, niezawodnego zegarka gotowego na każdą przygodę? Dziś przedstawiam Ci najlepsze zegarki terenowe dla mężczyzn. Od klasycznych modeli w stylu wojskowym po nowoczesne wersje z chronometrem. Opowiem Ci, które z nich wyróżniają się trwałością, wygodą i precyzją oraz który moim zdaniem naprawdę warto mieć na nadgarstku. Zostań ze mną do końca i przekonaj się sam. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. LENQIN. LENQIN to zegarek w stylu wojskowym zaprojektowany dla mężczyzn, którzy cenią wytrzymałość, funkcjonalność i solidny wygląd, idealny zarówno do aktywności na świeżym powietrzu, jak i do codziennego użytku. Jego konstrukcja łączy dużą tarczę w formacie dwanaście przez dwadzieścia cztery godziny, trwały pasek z nylonu oraz kopertę ze stali nierdzewnej, dzięki czemu zegarek jest praktyczny, odporny i ma taktyczny charakter. Model ten wyróżnia się doskonałą czytelnością dzięki podświetlanej tarczy, która pozwala odczytać godzinę nawet w ciemności. Okienko z datownikiem zwiększa funkcjonalność, nie zaburzając przy tym prostoty projektu, a mechanizm kwarcowy zapewnia precyzję i minimalne wymagania konserwacyjne. Idealny zarówno do aktywności na świeżym powietrzu, jak i do codziennego użytku. Jego konstrukcja łączy dużą tarczę w formacie dwanaście przez dwadzieścia cztery godziny, trwały pasek z nylonu oraz kopertę ze stali nierdzewnej, dzięki czemu zegarek jest praktyczny, odporny i ma taktyczny charakter. Model ten wyróżnia się doskonałą czytelnością dzięki podświetlanej tarczy, która pozwala odczytać godzinę nawet w ciemności. Okienko z datownikiem zwiększa funkcjonalność, nie zaburzając przy tym prostoty projektu, a mechanizm kwarcowy zapewnia precyzję i minimalne wymagania konserwacyjne. Idealny zarówno do aktywności na świeżym powietrzu, jak i do codziennego użytku. Numer dwa. BODERRY. BODERRY to automatyczny zegarek terenowy, który łączy w sobie precyzję, trwałość i funkcjonalną elegancję. Idealny dla osób poszukujących solidnego, a jednocześnie lekkiego dodatku w wojskowym stylu. Dzięki tytanowej kopercie z matowym wykończeniem zapewnia wysoką odporność na uderzenia i korozję, pozostając przy tym bardzo lekki, idealny do noszenia na co dzień. BODERRY wyróżnia się także technicznym i uniwersalnym projektem. Wyposażony jest w szafirowe szkło odporne na zarysowania, zakręcaną koronkę zapewniającą szczelność oraz wzmocniony pasek z nylonu, który łączy wytrzymałość z wygodą. Trwałość i funkcjonalną elegancję, idealny dla osób poszukujących solidnego, a jednocześnie lekkiego dodatku w wojskowym stylu.
Dzięki tytanowej kopercie z matowym wykończeniem zapewnia wysoką odporność na uderzenia i korozję, pozostając przy tym bardzo lekki, idealny do noszenia na co dzień. BODERRY wyróżnia się także technicznym i uniwersalnym projektem. Wyposażony jest w szafirowe szkło odporne na zarysowania, zakręcaną koronkę zapewniającą szczelność oraz wzmocniony pasek z nylonu, który łączy wytrzymałość z wygodą. Trwałość i funkcjonalną elegancję, idealny dla osób poszukujących solidnego, a jednocześnie lekkiego dodatku w wojskowym stylu. Numer trzy. HANPOSH. HANPOSH to męski zegarek łączący funkcjonalność, nowoczesny design i wytrzymałość, idealny dla osób poszukujących uniwersalnego dodatku do sportu i codziennego życia. Ten model analogowo-cyfrowy oferuje szeroki zakres funkcji i jest napędzany precyzyjnym japońskim mechanizmem, który gwarantuje dokładność i niezawodność. Wśród jego głównych funkcji znajdują się podświetlenie L E D, stoper, alarm, podwójna strefa czasowa, kalendarz automatyczny oraz możliwość wyboru formatu dwanaście lub dwadzieścia cztery godziny. Ta wszechstronność sprawia, że jest to praktyczne narzędzie dla studentów, sportowców i profesjonalistów, którzy chcą lepiej zarządzać swoim czasem. HANPOSH to męski zegarek łączący funkcjonalność, nowoczesny design i wytrzymałość, idealny dla osób poszukujących uniwersalnego dodatku do sportu i codziennego życia. Ten model analogowo-cyfrowy oferuje szeroki zakres funkcji i jest napędzany precyzyjnym japońskim mechanizmem, który gwarantuje dokładność i niezawodność. Wśród jego głównych funkcji znajdują się podświetlenie L E D, stoper, alarm, podwójna strefa czasowa, kalendarz automatyczny oraz możliwość wyboru formatu dwanaście lub dwadzieścia cztery godziny. Ta wszechstronność sprawia, że jest to praktyczne narzędzie dla studentów, sportowców i profesjonalistów, którzy chcą lepiej zarządzać swoim czasem. HANPOSH to męski zegarek łączący funkcjonalność, nowoczesny design i wytrzymałość, idealny dla osób poszukujących uniwersalnego dodatku do sportu i codziennego życia. Numer cztery. LENQIN. Wersja klasyczna. LENQIN w klasycznej wersji to zegarek inspirowany stylem militarnym, łączący wytrzymałość, elegancję i praktyczność w jednym dodatku. Jego projekt łączy elegancję skórzanego paska z prawdziwej skóry z solidnością stalowej koperty, co nadaje mu męski, ponadczasowy wygląd, odpowiedni zarówno na co dzień, jak i na bardziej formalne okazje. Klasyczna tarcza czterdzieści dwa milimetry w stylu wojskowym oferuje czytelne oznaczenia godzin oraz format dwanaście dwadzieścia cztery godziny, co zapewnia precyzyjny i szybki odczyt czasu. Zegarek wyposażono również w datownik i funkcję podświetlenia, dzięki czemu można odczytać godzinę nawet w ciemności.
Idealne rozwiązanie na wieczorne wyprawy. Wersja klasyczna. LENQIN w klasycznej wersji to zegarek inspirowany stylem militarnym, łączący wytrzymałość, elegancję i praktyczność w jednym dodatku. Jego projekt łączy elegancję skórzanego paska z prawdziwej skóry z solidnością stalowej koperty, co nadaje mu męski, ponadczasowy wygląd, odpowiedni zarówno na co dzień, jak i na bardziej formalne okazje. Klasyczna tarcza czterdzieści dwa milimetry w stylu wojskowym oferuje czytelne oznaczenia godzin oraz format dwanaście dwadzieścia cztery godziny, co zapewnia precyzyjny i szybki odczyt czasu. Zegarek wyposażono również w datownik i funkcję podświetlenia, dzięki czemu można odczytać godzinę nawet w ciemności.